Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w którym to pierwszy raz w Robloxie będziemy szukać markerów.
Wow, słuchajcie, ja już tutaj po drodze do Sylwii szłam i znalazłam jednego, jakiś marker piłka. E, czy ja tutaj mam gdzieś jakąś listę, którą muszę znaleźć? Jak to wygląda?
Jest tutaj na samym dole pierwsza ikonka, widzę, ich jest tutaj mnóstwo, mnóstwo. Niektóre są przepiękne, wyglądają idealnie, ale póki co my mamy tylko jednego.
Okej, a tutaj mam jakieś info. A, tutaj są. E, teleportuj się do galerii. Czy jest szansa, że ja w tej galerii znajdę ich więcej? <gasps> Wow, tutaj jest cała galeria tych markerów i mogę zobaczyć, jak one przepięknie wyglądają. Nawet jeden jest taki, słuchajcie, jakby ozłocony. Cudnie to wygląda, więc ja koniecznie muszę ich wszystkich poszukać.
No dobra, słuchajcie, nasi kochani widzowie, jeżeli wy wiecie, gdzie znaleźć jakieś markery, to koniecznie napiszcie nam to teraz na dole w komentarzu. My na pewno przeczytamy y, wasze komentarze. Ja znalazłam kolejnego. Marker dywan, tak on się nazywa. Tutaj jest chyba kolejny. A, akwariowy marker jest kolejny. Jaki piękny! W tym markerze jest prawdziwe akwarium. I pływają rybki.
A ja właśnie teraz zanurzyłam się e, do wody i widzę, że jest tutaj jakiś jeden marker, ale czemu ja nie mogę go ze sobą zabrać?
Dobra, Iska, robimy challenge. Mamy dziesięć minut i sprawdzamy, która z nas znajdzie więcej markerów.
O, nie wierzę, nie ma mowy. Ja na pewno z tobą przegram, ale spróbuję. Znaleziono jeden na dwieście trzydzieści siedem, to wcale nie brzmi dobrze.
Mam tutaj jakiś marker, który do mnie krzyczy help. I, i, i o nie, źle mu odpowiedziałam. Ej, jak, chcę, jak chcecie zdobyć markerze, dalej, dalej. Help, co się stało? On bo szuka swoich przyjaciół.
O, musisz mu w tym pomóc, bo będzie mu przykro. Ej, tego jednego się chyba nie da wziąć, on jest jakiś ukryty. Ej, tutaj jest chyba kolejny. Nie, nie, to nie jest marker. Czy to jest marker? Ej, chodź tu do mnie!
No dobra, on szuka markerów, które muszą być w trzech kolorach. To jest niebieski marker, a on szuka zielonego, żółtego i czerwonego. Może wtedy będę mogła go zdobyć.
Być może, to jest bardzo prawdopodobne, bo to pewnie musisz zrealizować jakby jego cele, żeby móc go ze sobą zabrać. O nie, ja z daleka... A nie, to jednak był marker! <laughs> Myślę, że to jakiś hydrant, słuchajcie. W ogóle piękna jest ta kraina tutaj. Ja weszłam to sobie teraz w taką strefę, gdzie jest mnóstwo śniegu, są jakieś choineczki, bardzo ładnie to wszystko wygląda. I widzę, że tam jest jakiś jeden marker nad przepaścią, ale jak ja mam się do niego dostać?
Znalazłam upadłego markera, ale ja jestem tutaj w jakiejś teraz jaskini, w jakichś labiryntach. Przydałoby się tutaj coś znaleźć. Jest następny marker dummy? Marker manekin. O wow! Dobra, y, fajnie wygląda. Jak ja mam stąd teraz wyjść? Dobra, tutaj sobie przechodzimy. Może uda mi się gdzieś do góry tutaj wskoczyć.
Ja, słuchajcie, zwiedzam tutaj wszystkie te budynki. O, jest jakiś kolejny czerwony marker.
E, będę sobie raz po raz podglądać, ile ich mam. O, wchodzę teraz gdzieś tutaj na górę po jakiejś drabince. Ej, gdzie ja tutaj weszłam?
Mm, widzę tam jakiś marker. Nie wiem, czy on jest do zdobycia, czy ja już go mam, ale czekajcie, ja tutaj nie mogę się przycisnąć. Dalej, wchodź tam. E, e, jestem za gruba. Ta szczelina jest zbyt mała.
Ej, faktycznie tutaj są jakieś takie tajemnicze miejsca. Ej, a z... miałaś kiedyś taki przypadek, że widziałaś jakiegoś e, takiego jakby bezbarwnego tego markera? Ej, to jest marker duchów, dlatego on był bezbarwny. A, udało mi się go znaleźć.
No to gratuluję. Ja tutaj coś mam. Ej, co? <gasps> Ej, znalazłam kilof, co oznacza, że będę mogła kopać tutaj w tej jaskini i znaleźć inne markery.
Ej, ty to tam widzę strategicznie, słuchajcie, podchodzisz do tego tematu. Ja tutaj na razie po prostu zwiedzam wszystkie budynki i znalazłam kolejny oliwkowy marker, który był tutaj schowany w jakimś domu, który był pusty, więc żadnych innych tutaj tropów nie widzę ani poszlak, więc wychodzę sobie z tego budynku i idę szukać dalej.
Ej, trafiłam do jakiejś podziemi. Ej, co jest grane? Jest tutaj marker, który wygląda jak Spider-Man. Ej, jak ja mam go zdobyć? Skaczę po y, pajęczynie niczym Spider-Man i muszę dotrzeć do markera, który jest, no nie, który jest dosłownie obok mnie.
Najlepsze jest to, że tutaj są te markery podzielone na takie jakby grupy trudności, jeśli dobrze się wysłowię. No i z tego co widzę, na razie znalazłam same łatwe markery, ani jednego z poziomu średni, ani trudny, a jest jeszcze poziom szalony i ekstremalny i te, także markerowy, więc chyba ten jest najwyższy. A czy ty sprawdzałaś, ile masz już markerów?
Ja mam napis- ja mam znalezionych sześć markerów.
Sześć, dobra, czyli jesteśmy na podobnym poziomie, bo ja mam osiem, ale na razie niestety wszystkie z poziomu łatwego tylko, więc muszę szukać też tych trudniejszych.
No nie, już byłam przy tym markerze. Jak ja mam go zdobyć? Ej, co jest gra... O nie, jakie to jest mega trudne.
E, tu jest jakaś kaczuszka w wannie, myślałam, że to marker, ale jednak nie. Więc w tym domu mam fałszywy alarm i ja z niego wychodzę. Ale tych domów jest tutaj mnóstwo. Ja się, słuchajcie, zaplątałam na jakimś domowym osiedlu. Dobra, mam kolejny marker pillar. E, I zobaczę jeszcze tylko, czy na piętrze jest jakiś, ale chyba już tutaj więcej nie. Ułatwia mi fakt, że te wszystkie domy mają dokładnie taki sam układ, więc wiem, gdzie tych markerów szukać.
Nie, no przez przypadek wyszłam z tamtej jaskini, a widziałam, gdzie jest jeden ten e, marker. No dobra, ja go sobie zostawię może na inną okazję, na inny odcinek, więc teraz wbijam sobie. Szybko muszę cię dogonić, bo póki co już mamy ponad połowę czasu, a my tutaj rywalizujemy.
Więc ja muszę cię dogonić. Cały czas masz osiem?
Nie, już teraz mam chyba dziesięć. Tak, dziesięć dokładnie.
No nie! Jak ja mam cię tutaj dogonić? Gdzie tutaj są te markery? Dawać mi te markery!
Dobra, mam klucz francuski, wezmę go ze sobą, może mi się do czegoś przyda, słuchajcie. Dobra, tutaj w wannie nie ma, więc wychodzimy. No ja tutaj, słuchaj, naprawdę każdy, każdy jeden zakamarek sprawdzam. Staram się niczego tutaj nie pominąć, ale jest to mega, mega trudne. Bo jak już się raz zakręcimy wokół własnej osi, to już nie wiemy, czy w danym miejscu byliśmy, czy nie, bo one są wszystkie do siebie bardzo podobne.
Idę szukać kolejnych pomieszczeń, żeby tam wbić. Ja na razie mam y, osiem markerów, więc wbijam sobie teraz tutaj. Obstawiam, że tutaj na pewno coś będzie. Ej, myślałam, że tutaj coś jest, bo tutaj jest jakaś taka szczelina, jakaś taka dziura. No dobra, to wbijam teraz do góry. Dawać mi tu marker. Ej, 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 spadłam.
Musisz uważać. Ja tutaj chyba skończyłam już zwiedzanie tego osiedla. Widzę, że ktoś tutaj jeszcze jest. Okej, mam następny marker, ale czemu nie mogę go zabrać?
A, już posiadam.
Posiadane! A, okej, dobra, czyli już, słuchajcie, zatoczyłam koło na tym osiedlu, bo już weszłam do domku, w którym byłam, więc musimy sprawdzić w takim bądź razie, gdzie tu jeszcze dalej ich szukać.
Dobra, mam kolejny marker. Co to jest? Znalazłaś marker świątyni. Okej, fajnie wygląda. Więc wychodzę sobie stąd, idę do kolejnego budynku, bo mi tutaj podpowiedziałaś, że to najlepiej wchodzić do tych budynków.
A, no to teraz podpowiedziałam Sylwii, jak Sylwia zgarnie wszystkie z tych budynków, to będzie miała więcej ode mnie, więc ja muszę szybko szukać kolejnych miejsc, w których te markery, mam nadzieję, że będą pochowane. A, tutaj się ogrzałam, słuchajcie, przy kominku, ale niestety markerów żadnych nie ma. Weszłam teraz do jakiegoś, do jakiejś innej posiadłości, ale idę na piętro, licząc, że tu znajdę chociaż dwa. No dobra, jeden mam i to była piniata. A czy możemy otworzyć sobie tutaj jakieś lodówki? O, mikrofalówkę. Ej, tu jest jakiś kod do mikrofalówki. A skąd ja mam go znać?
Pogadałam sobie z jednym z markerów i on tutaj próbował mnie ograbić, o, o, obrobić. E, i widzę marker. Jest tutaj na górze. Czy ja mogę wskoczyć tu? O, o, o właśnie, do góry, do góry, do góry, dziewczyno, wspinaj się. Wspinaj się, wspinaj, wspinaj, tutaj marker leży. A, na takich półkach. Byłaś może na takich półkach sklepowych?
Nie, tam jeszcze nie byłam. Teraz jestem w jakimś domu e, i jestem przekonana, że w środku mikrofalówki jest kolejny, ale niestety nie mogę nigdzie znaleźć kodu, bo ona jest zablokowana i już tutaj próbuję. jeden, dwa, trzy, cztery, go, error i niestety. Nie będę już dłużej tutaj tracić czasu, idę szukać dalej.
Okej, dalej. Ja też już tutaj mam jakiś marker. Dobra, kto to jest? Związany marker! O matko! Ktoś ukradł marker, związał go i go porzucił.
O nie, ktoś był bardzo niedobry. Oj, spadłam. Gdzie ja teraz spadłam? Do jakiejś podziemi? Marker flamingo. Ej, koleś, ale pomóż mi stąd wyjść.
Ale to jest trudne. Co jest grane? Dlaczego ja nie mogę wskoczyć tutaj na te półki. O, marker żarówka. Nawet go nie zauważyłam. On tutaj leżał w jednym budynku. Mam już trzy markery. Marker żółty zdobyty.
Wow, boję się zapytać, ile ich już masz. <laughs> Mam ogromną nadzieję, że uda mi się jeszcze ciebie dogonić. Teraz mnie w ogóle teleportowało, słuchajcie, do jakiegoś innego miejsca. Gdzieś tutaj spadłam, ale dobra, będę szukać dalej. Ej, tutaj jest jeszcze jeden marker akwariowy. Okej.
A, to akwariowy też go zdobyłam. Ja tutaj widzę jeszcze jeden marker, ale ja nie jestem w stanie go zabrać. Leży na takiej półce wysoko, że ja nie mogę do niego podskoczyć. A taki ładny sobie tutaj leży. No chodź tu do mnie, no co jest grane? Dobra, odpuszczam to, bo powoli czas nam się kończy. Ej, ja nawet nie wiem, czy zaraz nam się nie kończy ten czas.
No co ty gadasz? A gdzie ty masz ten czas?
Marker bałwana znalazłam, ale jaki ładny! Tu są chyba zimowe markery. Dobra, tutaj widzę jakiś marker. Tylko że niektóre markery mają dla nas zagadki. Zagadki, które musimy razem z nimi rozwiązać.
Ja właśnie przyszłam do e, This All On, czyli to jest jakieś takie miejsce, w którym można z kimś walczyć o dany marker, ale niestety nie było nikogo do pojedynku, więc się wracam, słuchajcie. E, no i przez to nie mogę też zabrać tego markera.
Jak tam ci idzie? Ile masz markerów?
Czekaj, muszę się wydostać, bo teraz weszłam w jakieś podziemia i nie mogę z nich wyjść. A, gdzie jestem? Halo? E, już ci mówię, moja droga, osiemnaście.
osiemnaście markerów. No to cię gonię, bo mam właśnie siedemnaście markerów. Właśnie mam osiemnasty.
O nie, niedobrze, niedobrze. Czy to oznacza moją porażkę? Pewnie, niestety tak, ale ja się nie poddaję.
Dziewiętnasty.
Dobra, tutaj już wszędzie byłam, więc tutaj na pewno... Nie rób mi tego!
Mam dobrą pasę, dobre oko. Wyszukuję markery wszędzie, gdzie tylko się da. Próbuję się dostać. Do góry, na dół, wszędzie. I a o, widzę kolejnego markera, tylko że jest mega, mega daleko. Jak tam się do niego dostać? Hej, kochany, gdzie ty tutaj jesteś? Trzeba zaryzykować, trzeba poskakać. Nie, no nie wierzę, ja skaczę po drzewach.
Co ty gadasz? <laughs> I znajdujesz tam jakieś markery?
No jest marker jeden na drzewie, tylko że on jest y, dość daleko ode mnie i chyba nie dam rady tutaj do niego wskoczyć.
Dobra, ja mam tutaj jakiś pomarańczowy, ale nie, no ja myślałam, że ich tutaj będzie znacznie więcej. Ja się tutaj męczę, żeby tutaj wejść do tego dziwnego miejsca. A co, oni mi dali tylko jeden? Ja się tak nie bawię.
Halo, halo, markery, gdzie jesteście? Idziemy tutaj dalej szukać. Tutaj widzę, o, jest jakaś drabinka. Im dziwniejsze miejsce, im bardziej ci się wydaje, że tam nic nie ma, to nagle jest tam marker.
Tak, też dochodzę do tego wniosku i mam właśnie takie miejsce, na które się strasznie uparłam. I tak, właśnie udało mi się znaleźć taki brązowy jeden tutaj ukryty, ale słuchaj, tu jest tak ciemno, że ja po prostu kombinuję za wszelką cenę, jak tutaj jeszcze więcej ich znaleźć. Czy ty jesteś w tym samym miejscu, co ja?
E, nie, nie wiem, gdzie jesteś?
Mignęła mi twoja różowa kitka w jakimś takim zamku, w którym jest bardzo ciemno.
Nie, to ja jestem gdzie indziej.
Ja jestem gdzie indziej. Tutaj jest jakiś marker, muszę zrobić dla niego zadanie. Tutaj leżą jakieś małe markery. No ale poczekaj, jak ja mam tutaj ci pozbierać? Can you find my baby missing? No przecież...
No to byłaś właśnie tam, gdzie ja przed chwilą byłam, właśnie w tych małych markerach.
Ale jak można je zdobyć? Ty je zdobyłaś?
Nie, tych małych nie, udało mi się tylko tego jednego zdobyć. Nie mam pojęcia, jak je zebrać.
Ech, ja nie mogłam wziąć tego dużego. Coś mi się tutaj zlagowało. No dobra, wychodzę stąd. Nie podoba mi się to pomieszczenie.
Eee, tego też już mam. No nie, ja już się teraz tak zakręciłam, że nie widzę kompletnie drogi do zwycięstwa, słuchajcie, bo wydaje mi się, że już wszystkie tutaj zebrałam i nagle przestały mi się pokazywać.
Najlepsze są markery, które wiszą na przykład w powietrzu. I nie mam pojęcia, jak go zdobyć.
No ja też tutaj widzę takiego jednego na drzewie i jakoś tutaj cały czas próbuję się dostać, może po tych pomnikach poskaczę i jakoś się na te drzewa dostanę. Ale czy to coś da? Ej, może tak się da? Nie, no spadłam znowu, nie da rady.
Mm, widzę kolejnego w powietrzu, po prostu zawieszony na chmurze i nie mam pojęcia, jak go zdobyć. Kochani, jeżeli wy wiecie, to koniecznie napiszcie nam to na dole w komentarzu, bo to zbieranie markerów mega mi się spodobało, mega fajnie się to robi. No i oczywiście najważniejsze jest to, aby zdobyć te wszystkie markery, nie?
O, powiem Ci, że zdobycie wszystkich to nie lada wyzwanie, ale faktycznie bardzo, bardzo wciągające wyzwanie. Ja mam nadzieję, że kiedykolwiek uda nam się choć trochę zbliżyć do tego celu naszego. E, ja teraz za wszelką cenę próbowałam tu poskakać po drzewach, ale niestety spadłam. Ej, tu jaki ładny marker pszczółki.
O właśnie, też już go niedawno wzięłam sobie. Yy, proponuję co? Powoli kończyć i co? Sprawdzamy, ile mamy markerów. Jeszcze dosłownie minutka.
Dobra, dajmy sobie ostatnią minutę, ja jeszcze próbuję się podratować, choć wiem, że na pewno przegrałam, to mimo wszystko próbuję i będę miała nadzieję na to, że mam ich troszkę więcej niż Sylwia.
No, której z nas się uda. Pamiętaj, że możemy zagrać później jeszcze raz i jeszcze raz. To zależy oczywiście od naszych kochanych widzów, czy oni chcą zobaczyć te odcinki. Ja widzę tutaj marker, tylko jak ja mam tam skoczyć? O rany, to nie jest wcale takie łatwe. Przydałby mi się jakiś sprzęt chyba do latania.
No właśnie, ja sobie wzięłam gdzieś jakieś narzędzie, ale jak na razie ono mi nie dało żadnych możliwości. Weszłam teraz w jakieś dziwne, ciemne miejsce i strasznie dużo czasu tutaj straciłam, bo nie znalazłam żadnego markera i teraz jest mi strasznie przykro z tego powodu, bo wiem, że nasz czas nieubłaganie leci ku końcowi.
Faktycznie tutaj można się pojedynkować o te markery, ale niestety nikogo nie ma tutaj do pojedynku. Taki dostałam przed chwilą komunikat.
O, to tam też byłam. Właśnie tam byłam i niestety, ale nie udało mi się go zdobyć, bo nie było nikogo do pojedynku. A szkoda.
Dobra, ostatnie chwile, znajdźmy jeszcze jakieś markery. Czy jeszcze w jakichś budynkach są jakieś markery? Dajcie nam coś tutaj. Ostatnie dosłownie sekundy. Dawać nam te markery. Gdzie one tutaj mogą być?
W wannie jakiejś jestem, ale to tutaj nie mam żadnego markera. Dobra, wracam sobie tutaj na to główne takie pole. Już sama nie wiem, w którą stronę mam iść, żeby zdobyć coś, bo wydaje mi się, że już byłam po prostu wszędzie.
Ja też mam takie wrażenie, ale zastanawiam się, jak to jest możliwe, skoro tam jest ich niby dwieście trzydzieści siedem, to gdzie one niby są pochowane?
One są pochowane w różnych magicznych miejscach. Trzeba porozwiązywać przeróżne na przykład zagadki, żeby je zdobyć.
Najlepsze jest to, że widzę czasami jakiegoś jednego z daleka i próbuję się do niego dostać, a w którymś momencie tra-, w którymś momencie tracę jego trop i po prostu nie wiem, w którą stronę iść.
Kończymy! Koniec zabawy. Wydaje mi się, że wygrałaś. Wydaje mi się, że masz więcej tych markerów, bo ty na początku ich zdecydowanie więcej zebrałaś. Ja tutaj jeszcze chodzę ostatnie momenty, ostatnie chwile, ale nie, ja już tutaj niczego nie widzę. Pewnie by trzeba było się wdrapać jeszcze na jakieś wysokie budynki, coś posprawdzać, ale niestety stoję obok markera bałwana. Daj znać, ile masz. Uwaga, trzy, cztery, ile masz?
I ja właśnie teraz odpaliłam tą wielką tablicę i czekałam, aż skończysz mówić. No i ja mam, moi drodzy, dwadzieścia cztery markery na dwieście trzydzieści siedem.
A ja, uwaga, uwaga, mam dwadzieścia cztery markery. Nie, dwadzieścia cztery.
Żartujesz! O nie! Czyli mamy remis, moi kochani. Udało nam się, że tak powiem, obu wygrać. E, słuchaj, e, może w takim bądź razie o naszej wygranej zadecyduje to, czy mamy jakiegoś markera innego niż łatwy. Sprawdzisz?
Sprawdzam. Ja mam jednego średniego markera, zadaniowy marker. Czy mam jakiegoś trudnego? Niestety trudnego, szalonego, ekstremalnego nie mam. Mam tylko jednego średniego.
No to uwaga, ja mam cztery średnie.
Wow, no to wygrałaś, ewidentnie. No znalazłaś, zaszalałaś.
Mam duży pomarańczowy marker, marker flamingo, zadaniowy marker i łososiowy marker i one są oznaczone jako średnie, ale ja i tak uważam, że miałyśmy cudowny remis, bo obie miałyśmy po dwadzieścia cztery. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie jeszcze zobaczyć poszukiwania markerów w naszym wydaniu.
Dzięki wielkie, że byliście razem z nami i znalazłam kolejne markery. A, słuchajcie, genialnie. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Pa, pa!